Och, jaki piękny dzień, ptaszki ćwierkają, słońce świeci, czego chcieć więcej. Myślę, że to idealna pora, aby podjąć czynność zarządzania social mediami mojej osobistości.
Witaj Elno, nazywam się Sfinkulna Pedalunna i jestem wróżka, przyszłam zabrać cię do magicznej krainy.
Plotka głosi, że jestem zdrowo popierdolona.
To dlaczego jesteś gejem?
Seu bosta, seu lixo! Ah, se eu te pego! Ai, ah, se eu te pego!
Właśnie! Buldogi! Buldogi! Buldogi!
O, dzisiaj y, robimy live'a z Brookhaven. O, musicie dawać mi donate o, oraz y, o, łapki w górę, o, y, no i subiki.
O matko przenajświętsza słodka tartaletko Boziu, ty jedyna, gdzie ja jestem, co się dzieje, halo pomocy, co to za świat, gdzie mój regał, gdzie moje biurko do pisania wywiadów. Pora na wykonanie czynności sen z otwartymi oczami, moja ulubiona czynność w ciągu dnia, kiedy słońce ogrzewa ziemię.
Yeah. Okay, love you guys. Don't forget to smile.
To dlaczego jesteś gejem?
O matko, to był tylko zły sen.
Uwaga, nadchodzę.